Myśl inaczej. To jest proste, jak już jesteś w miejscu, gdzie myślisz inaczej. Do tego myślenia, które ciebie sprowadzało do takich niższych stanów samopoczucia, <laughs> tak nazwę tą niewygodę związaną z niskim poczuciem własnej wartości albo z tym myśleniem o niebyciu sprawczą. Więc jak już umiesz to transformować, jak już jesteś po drugiej stronie, to łatwo jest naprawdę powiedzieć myśl inaczej. Dopóki tam się nie pójdzie, to ja pamiętam, jak ja całymi latami nie mogłam zmienić myśli. Myśli, które mnie prowadziły na jedną wąsko, jakbym była na takiej wąskotorowej kolejce. Myśli, które mnie prowadziły zawsze tam, gdzie ja na pewno o sobie źle pomyślałam. Gdzie ja na pewno pomyślałam o tym, że ja nie umiem, że mi się nie uda, że ja nie potrafię, że inni wiedzą lepiej, potrafią lepiej, umieją lepiej, wszystko inni po prostu robią lepiej. I ja robiłam różne rzeczy, a nie potrafiłam zmienić narracji w głowie. Nie rozumiałam, że moja narracja w myślach, w głowie, nawet mój wewnętrzny krytyk, że to wszystko jest, że to wszystko jest zbudowane na słowach. Nie rozumiałam tego wtedy, bo nie byłam po drugiej stronie. To jest zupełnie tak jak z moją trzeźwością. Nie wiedziałam, co to znaczy być trzeźwym człowiekiem, dopóki nie stałam się trzeźwym człowiekiem. Nie jednego dnia, nie na miesiąc, nie na trzy miesiące, nie na pół roku, tylko stałam się człowiekiem, który po prostu jest osobą, która nie używa alkoholu. To się zmienia perspektywa. Dlatego ja dzisiaj rozumiem, że niektórym wcale nie jest łatwo przestać mówić trudne słowa, takie jak masakra, takie jak dramat, i że tak naprawdę wiele tych transformacyjnych zmian może zajść błyskawicznie, jeśli tylko skupisz się na zmianie słów, których używasz w głowie. To nie jest trudne, jest potrzebna samodyscyplina na początku, tylko na początku. Nawet nie zauważysz, kiedy te słowa zaczną płynąć i będą życzliwe dla ciebie. Będziesz życzliwie o sobie myśleć. Dzisiaj takie słowo gdzieś zapisałam. To, czy to było słowo życzliwość? Tak, życzliwość. <laughs> Że to było takie, że będziesz myśleć o sobie z życzliwością, ale kolejna rzecz to jest myśleć o innych z życzliwością. Ja widzę często taki obrazek, który pokazuje, że my o sobie już rzeczywiście coraz lepiej to wygląda, że mamy o sobie dobre zdanie, myślimy na swój temat dobre rzeczy, zajmujemy się sobą, zabieramy się na masaż, zabieramy się na spacer, zabieramy się w wiele fajnych miejsc.
A na innych jeszcze patrzymy jak na te osoby, które nam coś utrudniają. Mamy ochotę, żeby na tej scenie życia te osoby stanęły w innym miejscu tej sceny. Mamy ochotę, żeby tworzyły inną dekoracyjną plamę niż, e, niż chcą tworzyć. I to też o to chodzi, żeby nauczyć się myśleć z życzliwością, nie tylko o sobie, ale też o świecie, o tym, co się dzieje. Mamy, zobacz, mamy Do, mamy do czynienia, mamy do czynienia z poziomem świadomości własnym i mamy do czynienia z poziomem świadomości, można w jakimś sensie powiedzieć, zbiorowym. W zależności od tego, gdzie mieszkasz, na w jakiej szerokości geograficznej, dotyczy Ciebie też e, ta zbiorowość, taka, ta świadomość zbiorowa miejsca, w którym mieszkasz. Oprócz tego, gdzie się wychowałaś, gdzie Twoje geny e, głównie się e, przekazywane były e, od pokolenia do pokolenia, to jeszcze teraz dotyczy Cię ta zbiorowa świadomość miejsca, w którym mieszkasz. Więc jedna rzecz to jest ta praca własna, którą trzeba zrobić wewnętrznie, która ma największy wpływ na to, Twoje poczucie szczęścia, Twoje poczucie radości. Największy wpływ ma ta, ta jakość tej pracy, która się przełoży na Twoje samopoczucie. A druga rzecz, która jest bardzo ważna do zrobienia, to jest odnaleźć się w tym, co jest na zewnątrz, bez potrzeby bycia nieżyczliwą. Czyli jak nauczyć się tymi słowami generować takie myśli, żeby ta życzliwość też mogła przejść na zewnątrz. Ja teraz um, tworzę taki e-book o tych, o tej potędze słowa właśnie, żeby to, żeby to, bo pierwsza rzecz, fundament tego, żeby cokolwiek zmieniło się stale, na stałe, e, gdziekolwiek, to jest potrzebna fundamentalna jakaś zmiana. Nie można zmienić, um, opakowanie nie zmienia produktu wewnątrz, e, co jest w środku, więc Fundam- to, to będzie taki e-book o fundamentalnym um, znaczeniu, czyli z tego e-booka będzie można <clears throat> odnaleźć siebie, gdzie jesteś mentalnie. Dla kogo ten e-book? Takie pytanie mi teraz e, przyszło. Dla kogo?
Zdecydowanie dla tych osób, które je, mogą z niego skorzystać e, oczywiście wszyscy. Ja do tego bardzo zachęcam. Natomiast on najbardziej w moim sercu jest dedykowany dla tych osób, z jednej strony dla takich ja sprzed bardzo wielu lat, która myślałam, że tylko jestem człowiekiem od dnia narodzin do dnia śmierci i moje życie to jest tylko to tutaj od dnia narodzin do dnia śmierci, koniec, kropka, i to wielkie tu i teraz obowiązywało tylko tu i teraz. I dla drugiej grupy osób, które już mają taką e, swojego rodzaju świadomość o tej naszej wędrówce duszy, która na ziemię wpada dość, po kolejne doświadczenia przy użyciu zabawek, których jako duchowo, jako duchowa istota nie ma gdzie indziej e, niż tu, czyli zmysły, czyli to wszystko, z czego my tutaj możemy korzystać, czyli też ten wzrost, ta materia, która nas tutaj otacza, to dla tej wędrówki duchowej, dla wzrastania duchowego jest niezmiernie istotne. Aż mam ciarki. To jest właśnie niezmiernie istotne, żeby we, w, w takim stanie umysłu z tego korzystać, z perspektywy patrzenia duchowej istoty na ten ziemski odcinek podróży. Czyli dla tych to jest właśnie osób ten P D F. Dlatego, że tu na ziemi my kształtujemy nasze samopoczucie między innymi głównie słowami. Jesteśmy obrazami, słowami projektowani od dnia naszego e, pojawienia się tutaj w materii. Mamy rozwój technologii niesamowity. Mamy naprawdę, ja jestem dziewczyną, która oglądała telewizory czarno-białe i nie było żadnych pilotów. To, a telefon był na kilku klatkach w blokach, więc rozwój technologiczny naprawdę jest cudowny w ciekawych bardzo czasach. I myślę, że warto to docenić. Jednocześnie te głębokie, te takie nasze mm, rozwojowe rzeczy, duchowe rzeczy, one pozostają. Bez względu na to, w jakim stopniu jesteśmy tutaj unowocześnieni. Bez względu na to, ile telefonów dzisiaj leży na moim biurku, komórkowych. Bez względu na to, że ja nagra, nagrywam teraz filmik, który po prostu jednym kliknięciem puszczę do świata. To Ma znaczenie w materii, czyli w tym doświadczeniu ziemskim, ale w tym doświadczeniu duchowym to tylko chodzi o to, żebym ja się tym nauczyła bawić, radować i z życzliwością to traktować. Więc dla tych, <laughs> którzy uważają, że jesteśmy tutaj na chwilę, to jest pierwsza rzecz, i że to jest bardzo ciekawe, że możemy, korzystając z tych wszystkich technologii, skorzystać z rozwoju duchowego. Bo niezależnie od tych wszystkich zabawek, które mamy, to ta nasza egzystencja wewnętrzna, ona zawsze sprowadza się do takiego poziomu czegoś większego, do takiego poziomu, że coś jest więcej. Czyli bliskość z tymi, którzy nas tutaj powołali, którzy przekazali materiał genetyczny, żebyśmy się urodzili. Gdzieś ta więź, dlaczego to pozostaje? No właśnie, więc dla tych osób będzie ten e-book, to będzie taki e, materiał, który przeprowadzi Cię przez to właśnie, jak, jaka jest ta konstrukcja tych słów. To będzie, to, to jest taka, to będzie możliwość pracy własnej z tym, jakich słów używasz i pokażę Ci, jak łatwo zmienić te słowa, jak łatwo, zmieniając jedno albo dwa słowa, jak łatwo zmienić sens całego zdania. Pokażę Ci, bo ta zabawa słowami jest przecudowna. No, taka jestem też wdzięczna za ten taki dar zabawy słowami. Słowami, tak jak wszystkim innym, co jest już w materii, bo słowo też jest w jakimś sensie w materii. Słowami, tak jak wszystkim innym, można zrobić robotę dobrą i niedobrą. Czyli można wyrazić słowami życzliwość, miłość, empatię, czułość, pokorę, cierpliwość, wrażliwość, ale mo- można też wyrazić zupełnie coś innego. Nie przyjmuję cię, nie akceptuję cię, nie biorę cię takiego, <clears throat> aż mi, aż moje, moje ciało aż nie chce mówić tych słów. Więc <clears throat> można słowami dać komuś do zrozumienia, że jest nie taki, niewłaściwy, robi coś, co tobie się nie podoba i zmień to. <laughs> Stań na innym kawałku tej sceny, którą ci tutaj otwieram.
Albo można zaakcep- akceptując wiele rzeczy, że one tak wyglądają, właśnie można sięgnąć głębi jakiejś, do której teraz nie ma dostępu, to co wcześniej powiedziałam. Ja dla tych, dlaczego ja to w ogóle robię? Dlatego, że widzę, jak wiele osób bagatelizuje słowa i jak wiele osób bagatelizuje potęgę słowa i oczekują, że życie będzie lekkie, a używają ciężkich słów. Oczekują, że ludzie będą dobrzy, a używają ciężkich słów, żeby scharakteryzować ludzi. Więc bawmy się. <laughs> To jest główna idea tego, co chcę zawrzeć w tym e-booku, ale tego też, te, też teraz w tym materiale, co Ci przekazuję. Bawmy się tymi słowami, przyglądajmy się, jakimi słowami wyściełamy te nasze wewnętrzne komnaty. Jeśli dla Ciebie to jest ciekawy temat, no to oczywiście ja Cię z całego serca zapraszam. A właśnie, bo jeszcze taką grupę utworzyłam na Telegramie, gdzie wnoszę takie złote myśli, jak ja to nazywam, podczas tworzenia tego e-booka. Wnoszę takie złote myśli. To jest świeżo otwarty kanał, on jeszcze nie jest mocno zaludniony, więc jak masz ochotę zająć jedno z pierwszych miejsc, to z całego serca Cię zapraszam. To jest bezpłatny udział oczywiście w tym kanale. Ja tam raz na jakiś czas po prostu dzielę się taką perspektywą związaną z programowaniem słowami, bo to jest wszystko obrazy, dźwięki, zapachy, wszystkie zmysły służą do tego, żeby nasze materialne ciało zostało zaprogramowane, więc ja się skupiam tutaj na słowach, dlatego że słowa towarzyszą nam od samego początku naszego istnienia i mają coś takiego w sobie, że my jak mantrę mamy dostęp do tych słów, czyli wystarczy, że ktoś ci coś powiedział, że jesteś, ach, nie lubię tego, ale tak, tak jest, więc dowiadujemy się w dzieciństwie od kogoś, kto nie potrafił się inaczej wyrazić, że jesteśmy za, za, za mało, jesteśmy za mało albo jesteśmy za dużo, czyli nie śmiej się tak głośno, nie stój, roz, nie bądź taka, taka roześmiana albo w ogóle, no właśnie, skup się, teraz rób to, co ja ci każę, nie myśl po swojemu, my jesteśmy tak zaprogramowani, bądź tak, jak ja ci mówię, bo jesteś za tępa, żeby być sobą, albo w ogóle jakieś inne, inne słowa. I, i my te słowa potem jak mantrę w głowie.
A ona to powiedziała, a ona to powiedziała, a ona to powiedziała, a ona to powiedziała. I potem jak my mamy tego tak dużo w swoich myślach, to inni też przychodzą i to potwierdzają i też to mówią. I ty, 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 ty. <laughs> I dorośli jeszcze robią coś takiego, że mówią jedno, robią drugie. Dzisiaj na szczęście jest cała rzesza już dorosłych, którzy robią inaczej. Naprawdę, kurczę, dzieciaki mają, wielu, wiele dzieciaków ma już dzisiaj inny start do życia. Przynajmniej tak ja z tego, co do, do mnie dociera, z tego, jak świat wygląda. Wiem, że jest wiele miejsc, gdzie, mm, gdzie to nie, nie zmieniło się aż tak bardzo, ale już wiem też, że jest wiele miejsc, w których, w których dzieciaki mają swoje należne miejsce i nie muszą tracić godności, bo dorośli się ich przestraszają, bo są bardzo zdolni, bo są bardzo inteligentne dzieci, bo są bardzo bystre dzieci. Już, już dorosły nie musi się bać dzieci. Jest wielu dorosłych, który, którzy nie boją się geniuszu swoich dzieci. Więc to jest bardzo, bardzo piękne dla, do obserwowania dla mnie. I, i co ja tutaj mówiłam? O czym ja mówiłam? No właśnie, aha, i te słowa to są takie, jak my sobie tak te słowa powtarzamy, to potem te słowa nam się pokazują w przestrzeni, czyli ktoś jeszcze przyjdzie, to potwierdzi, ktoś jeszcze przyjdzie, to potwierdzi. I wtedy zachodzi taki swojego rodzaju walka wewnętrzna, że z jednej strony ty czujesz, że to jest nieprawda, ale z, no, tyle osób to powiedziało, że może w jakimś sensie to jest prawda. I wiesz, jak to jest. Kłamstwo powtarzane wielokrotnie staje się prawdą. I tak jest właśnie z tymi słowami. I teraz trzeba odwrócić ten proces, aż mam ciarki, jak o tym myślę. I teraz trzeba odwrócić ten proces. Potrzebujesz zacząć mówić prawdę na swój temat, bo prawdą jest, że jesteś cudowną istotą, która ma wszelkie możliwości, która naprawdę może wszystko, nic nie musi. To ty decydujesz, ty możesz wziąć odpowiedzialność za swoje decyzje, ty możesz nie planować rezultatów, tylko poddać się temu, jakie doświadczenie tutaj dla ciebie płynie. Ty po prostu możesz zacząć mówić prawdę na swój temat. A prawda jest taka, że wsz- tak jak wcześniej wspomniałam, do kogo mówię, więc mówię do tych osób, które już wiedzą i akceptują to albo otwierają się na to, że my wszyscy jesteśmy zrobieni z miłości. My wszyscy jesteśmy zrobieni z miłości, a tu na ziemi przychodzimy doświadczać tej dualności, czyli niemiłości. No i żeby światło było światłem, to potrzeba jest zobaczyć kontrast, zobaczyć, żeby miękkie było miękkie, potrzebujemy doświadczyć twardego.
Mm, te, to są te dwie strony tego medalu, ale zawsze możemy wybrać, że to jest e, jakość, która nas zasila, a nie osłabia. Możemy nie trzymać się jednej perspektywy. Możemy oglądać tę sytuację z tylu stron. Ja rozglądam się teraz za kubkiem, bo ja czasami e, pokazuję na, na sesjach, że ja patrzę na kubek i moja klientka patrzy na kubek, ja mówię, kurczę, ten kubek nie ma ucha, a moja klientka mówi, ej Dorota, no co ty, przecież ewidentnie ten kubek ma ucho, ale ja nie, ja nie mam, z mojej perspektywy ten kubek nie ma ucha. <laughs> I to jest właśnie kwestia perspektywy, przyjęcia perspektywy. Więc zapraszam Cię z całego serca. To już chyba do dwóch czy trzech rzeczy Cię zaprosiłam. Nie, do dwóch Cię zaprosiłam. Pierwsza rzecz to jest ten kanał na Telegramie. Jak chcesz dostać link, to napisz do mnie, ja Ci prześlę ten link i sobie tam dołączysz. I po prostu wierzę, że skorzystasz. No i druga rzecz to jest, e, zapraszam Cię do wyczekiwania tego e-booka mm, o słowach Potęga Słów, bo będzie naprawdę fajny, głęboki, lekki, pełen humoru, tak, tak, tak powstaje teraz, e, pełen humoru i żeby z dystansem można było z łatwością zamienić, bez takiej nadmiernej powagi, mm, zamienić ten stan samopoczucia w sobie. Więc jeśli to jest też dla Ciebie, to też daj znać, odezwij się do mnie i e, po prostu prześlę Ci link do news, mojego newslettera, w którym e, wcześniej czy później po prostu dostaniesz taką informację, że ten e-book już ujrzy światło dzienne. A plan jest taki, że to będzie święto pracy, że od pierwszego maja będzie można e, już go mieć w ręku, więc e, zapraszam Cię tutaj do podzielenia się w komentarzu, jak słowa ograniczają Ciebie albo ograniczały, albo żebyś się podzieliła tym momentem, kiedy te słowa po zmianie okazało się, że jest inny świat, inny świat, że zmiana kilku słów sprawiła, że zaczął Cię otaczać inny świat, chociaż świat się nie zmienił. Taką robotę robią słowa. Więc już teraz przyglądaj się tym słowom, które generujesz w swojej głowie. Czy one Cię zachęcają do walki z nadwagą? <laughs> Czy one Cię zachęcają do walki? Czy one Cię ciągle zachęcają do jakiegoś starcia? Do czego Cię zachęca Twoja wewnętrzna narracja, że musisz coś pokonać? Musisz, e, musisz pokonać własne słabości? Poprzyglądaj się temu. Hmm? Czy może wypierasz jakieś słowa, bo nie chcesz, żeby wybrzmiały na głos? No już, już nie będę, już nie, już nie będę tak myślała. <laughs> Już nie będę tak myślała. Uściskuję, życzę pięknego dnia i cudownej wiosny w sercu.